Lubimy rozpoczynać nasze koncerty w sposób nieoczywisty, jak to miało miejsce w przypadku programu o Józefie Haydnie. Ten program rozpoczynała papuga, a to dlatego, że Haydn posiadał taką papugę i się z nią przyjaźnił. Zresztą po jego śmierci została sprzedana za astronomiczną sumę. Odwiedziliśmy specjalistów państwa Gucwińskich, którzy przez wiele lat prowadzili fantastyczny program z kamerą wśród zwierząt. Ta wizyta była niesamowita. Po pierwsze, dowiedzieliśmy się o tym, jak głębokie mogą być te relacje pomiędzy ptakiem a człowiekiem. Po drugie, co dla mnie było ważne, e, państwo Gucwińscy e, mówili piękną polszczyzną. Odbierali od siebie zdania tak, jakby to było wszystko starannie wyreżyserowane, a przecież wiemy, że było całkowicie spontaniczne. To była dla mnie wielka nauczka, bo od tego czasu zacząłem trochę inaczej myśleć o tym, jak układać nasze speakingowe scenariusze.